Cześć widzowie, to jest pistolet HoG Defence, znany też jako Ranger R A dziewięć. Ja jestem Michał, a to jest kanał Cyna i Ołów, a to będzie prawdopodobnie najdokładniejszy, najbardziej dogłębny test, czy recenzja pistoletu, jaki do tej pory na moim kanale się pojawił. Pomysł był bardzo prosty, tak zwane pięćset plus, czyli bierzemy pięćset sztuk amunicji, strzelamy z tego pistoletu ile wlezie do oporu. To nie jest tak, że wizyta na strzelnicy, setka, sto pięćdziesiąt i wracamy. Nie. Trzech strzelców, walimy do oporu, mamy więcej niż dwa, przynajmniej takie było założenie, więcej niż dwa magazynki. Jedna osoba ładuje, strzelcy się zmieniają, strzelamy do oporu bez czyszczenia, bez chłodzenia, tak żeby zobaczyć tak naprawdę, co w tym pistolecie się podda. Ten test troszkę nam nie wyszedł, dlatego że sumarycznie okazało się, że strzeliliśmy z tego pistoletu dużo więcej. Liczba amunicji strzelona przeze mnie i moich serdecznych kumpli, których pozdrawiam, przekroczyła łącznie tysiąc sztuk amunicji. Dlaczego, o tym za chwilę powiem. Tylko dla porządku, jaka to była amunicja? dwieście pięćdziesiąt sztuk belotki sto dwudziestoczterograinowej, dwieście pięćdziesiąt sztuk podobnej gramatury fiokki, dwieście pięćdziesiąt sztuk reelaborowanej amunicji. O niej już trochę mówiłem, ale przy praktycznych rezultatach jeszcze do niej wrócę. trzysta sztuk różnego miksu. Tam były zarówno serie belot ciężkie, czyli sto czterdzieści, sto czterdzieści siedem czy sto czterdzieści grainowe, nie pamiętam. W każdym razie Subsoniki. Były Black Mamby lekkie sto grainowe, było trochę Magtecha, było różnej zbieraniny, którą powyciągałem od siebie z sejfu. Łącznie naliczyłem tysiąc pięćdziesiąt sztuk około wystrzelonej z tego pistoletu amunicji, z czego, tak jak mówię, co najmniej dwie sesje były takie rzędu pięćset i dwieście pięćdziesiąt, czyli mamy nie pięćset plus, ale możemy powiedzieć siedemset albo może nawet tysiąc plus. Co przed nami w ogóle leży? Otóż pistolet na polimerowym szkielecie. Pistolet w kalibrze dziewięć na dziewiętnaście, czyli jakby nie ma co o czym pisać do domu, tak, bo podobnych pistoletów każdy z Was pewnie, czy, czy większość z oglądających miała sporo w ręku. Pistolet bijnikowy, przy czym ten bijnik jest zorganizowany w sposób inny niż w Glocku, gdzie w, w systemie Safe Action bijnik jest jakby dociągany, dopinany jeszcze przed, przed jego zwolnieniem. Tutaj bijnik jest całkowicie napięty, co ma pewne konsekwencje, jeżeli chodzi o działanie spustu. Otóż, moi drodzy, jest to jeden z najlepszych spustów, jaki widziałem w bijnikowych pistoletach. Bardzo dobra ergonomia, sam projekt, przynajmniej jeżeli chodzi o moją łapę, idealnie leży w dłoni. Z tą nakładką, która była założona fabrycznie, to jest, to jest chyba ta mniejsza. On mi perfekcyjnie leży w łapie.
Bardzo fajna tekstura. Jeżeli porównamy sobie na przykład moją starą wysłużoną P zero dziewięć, z której strzelam tarczowe zawody centralnego, to tutaj ta tekstura w porównaniu z tamtym jest praktycznie nieistniejąca, tak? Bardzo fajnie się to trzyma w ręku. Wszystkie manipulatory bardzo wygodne. Jeden z najwygodniejszych rzutów magazynka, jakimi operowałem. Dwustronny, można go przełożyć na drugą stronę. Niestety zwalniacza zamka, zatrzasku zamka przełożyć nie można. Więc poza znakomitym spustem dosyć słabo słyszalny reset. To nie jest tak, że ten reset jest jakiś niedobry czy za długi, natomiast w momencie, kiedy oddacie strzał e, i chcielibyście e, jakby akustycznie, jeżeli macie słuchawki, przez które coś słychać, po prostu usłyszeć, czy ten reset zadziałał, to akustycznie jest to praktycznie niemożliwe. Ten reset zdecydowanie pod paluchem można wyczuć, jeżeli się do tego przyzwyczaicie i ten, ta droga resetu wcale nie jest długa, co daje temu spustowi w mojej ocenie dodatkowe punkty, natomiast nie jest on po prostu słyszalny, nie będziecie mieli żadnego wyraźnego kliknięcia ani niczego podobnego. W co jeszcze wyposażony jest pistolet? Otóż jest wyposażony we wskaźnik napięcia bijnika, który ma postać, ma postać takiej czerwonej kropeczki tutaj w jego tylnej części. W mojej ocenie przydatność tego wskaźnika jest bardzo ograniczona, dlatego że tak naprawdę samo napięcie bijnika o niczym nam nie mówi. Pistolet wyposażono jeszcze w drugi mechanizm, mianowicie posłużymy się oczywiście atrapą. Ma jeszcze drugi mechanizm, który mówi o tym, czy do komory załadowany został nabój. Ten mechanizm w założeniu miał opierać się na widoczności tego, tego czerwonego pomalowanego fragmentu farbą pazura wyrzutnika, wyciągu, przepraszam. Natomiast on jest tak w tak nieznaczny sposób widoczny. No może jak ktoś bardzo wytrenuje, to pod palcem będzie w stanie to wyczuć, że taki, że taki element tutaj się uwypuklił. Natomiast według mnie kombinacja tych dwóch elementów to jest niezbyt dobrze przemyślane, to nie jest zbyt ergonomiczne. W związku z czym bazujemy po prostu na klasycznych metodach sprawdzenia, czy broń jest załadowana. Bardzo wygodnie można wykonywać press checki. Mamy z przodu tutaj jakieś takie dodatkowe nacięcia, więc w zasadzie pod tym kątem nie mam większych zastrzeżeń poza tymi dwoma elementami. Dosyć przyzwoite przyrządy celownicze. Z moim już niestety słabym wzrokiem, nawet bez okularów korekcyjnych, jestem w stanie na dwadzieścia pięć metrów pakować praktycznie wszystko w czarne z jakimiś tam małymi wyjątkami. Więc jeżeli chodzi o przyrządy, nie mam tutaj zbyt wiele uwag. Poza pierwszą ujawnioną w tym pistolecie awarią, mianowicie poluzowała się szczerbinka i to zdaje się działo się praktycznie wszystkim posiadaczom pistoletów z pierwszych serii. One po prostu były słabo skręcone. Recepta na to oczywiście kluczyk i niezawodny, jak to u mnie, Loctite. Szczerbina ustawiona we właściwej pozycji, dokręcona, ustalona różowym Loctite'em, czyli takim, który daje się łatwo zerwać, dwieście dwadzieścia dwa, polecam. Niebieski raczej nie bardzo, bo będzie to ewentualnie ciężko później ruszyć. I szczerbina siedzi jak zamurowana, nic więcej się z nią nie dzieje. Także jeżeli byście mieli z wczesnych serii taki pistolet, to przygotujcie się na to, że, że musicie to połączenie po prostu sprawdzić, żebyście po prostu sobie tej szczerbiny gdzieś tam podczas strzelania nie zgubili. Dalej możemy przejść sobie do rzeczy, które są już w środku, których nie widać, więc zaczniemy sobie ten pistolet rozbierać, ojej, rozkładać. E, więc zdejmijmy sobie, e, tak jak widzicie, demontaż bardzo prosty. E, zdejmiemy sobie zamek z lufą e, ze szkieletu, e, no przepraszam, ze skorupy, bo szkielet to jest to, co w środku, do tego zaraz dojdziemy. E, lufa wydaje się, że wykonana z porządnych jakościowo materiałów, dlatego że ona ani się nie pościerała tutaj po tym ponad tysiącu strzałów, poza tutaj może jakimś niewielkim przytarciem na granicy ryglowania w, w oknie wyrzutowym. Gwint jest absolutnie bezbłędny, bez jakichkolwiek skaz, wytarć, czegokolwiek, więc tutaj te tysiąc strzałów w ogóle na tym pistolecie nie zrobiło wrażenia i miejmy nadzieję, że tak to zostanie, bo, bo lufa jest to oczywiście jeden z najważniejszych elementów tej broni. Urządzenie powrotne, tak jak widzicie, z progresywnym układem sprężyn, czyli mamy dużą sprężynę, nazwijmy to główną, i małą sprężynkę, która jest kompresowana dopiero na samym końcu jego, nazwijmy to, drogi, co powoduje, że, że właśnie na przykład pierwotne, początkowa droga odciągnięcia zamka jest stosunkowo niekłopotliwa. Dopiero później ta druga część sprężyny jest kompresowana i, i pochłania, czy też magazynuje w odpowiedni sposób energię przy strzale. Jedną rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, jest bardzo dobrze podparta komora nabojowa, czyli łuska czy też nabój w komorze jest bardzo dobrze podparty. Łatwo to sobie sprawdzić, na przykład porównując ją e, powiedzmy z lufą z pierwszej lepszej z brzegu e, wybranej ode mnie C Z-ki. E, jeżeli sobie popatrzymy e, na sam wślizg, e, to on w tym pistolecie jest dosyć symboliczny, powiedziałbym. Natomiast konstrukcja pistoletu i sposób ładowania naboju powoduje, że ten wślizg tak naprawdę nie jest tutaj bardzo potrzebny. To znaczy nabój nie pokonuje jakiejś takiej drogi, która musiałaby tutaj gdzieś się prześlizgiwać, wślizgiwać, tylko jest praktycznie pakowany prosto do komory, więc ten wślizg może być taki symboliczny, dzięki czemu komora nie jest w tym miejscu mocno podcięta i jak sobie dobrze popatrzymy, to zobaczycie, że ta komora po prostu tą łuskę w miejscu, w, w tym miejscu, gdzie w C Z jest już wybrana, zresztą ona jest wybrana tam nawet głębiej niż to widać, to po prostu ta komora tą łuskę dobrze trzyma. To ma zasadnicze znaczenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo eksploatacji takiej broni, dlatego że jeżeli nastąpiłoby rozerwanie łuski, separacja denka najczęściej ma miejsce, jakby propaguje od najsłabszego miejsca, gdzie jest podpierany nabój w komorze, czyli, czyli właśnie tutaj tej luźnej części na wysokości wybrania pod wślizg, więc w, w Hogu tego problemu nie będziemy mieli, dlatego że te łuski są oczywiście bardzo dobrze podparte. No, efekt uboczny jest taki, że te łuski są stosunkowo mało deformowane w momencie strzału, w związku z czym ci z Was, którzy liczyliby na reelaborację takich łusek, jak najbardziej swoją własną zebraną łuskę, nie będzie ona bardzo zniszczona, można jej wielokrotnie używać. Co jeszcze w środku? Otóż klasyczny, tak jak już mówiłem, bijnikowy mechanizm z blokadą, z blokadą niekontrolowanego strzału poprzez blokadę iglicy, czyli iglica nawet jeżeli by została inercyjnie czy w jakiś innykolwiek sposób pobudzona, to zanim nie zostanie wciśnięta blokada, to po prostu ona się nam tutaj w kanale iglicznym nie pokaże, nie wysunie, w związku z czym pistolet jest pod tym względem bezpieczny w eksploatacji. Klasyka tego rodzaju konstrukcji, można by powiedzieć, nic szczególnego. Natomiast jeżeli chodzi o sam szkielet, to jest to coś szczególnego, dlatego że jest to pistolet modułowy, czy też modularny, czyli zarówno modularny, jak i modułowy są to wedle słownika języka polskiego synonimy. Objawia się to tym, że nasz szkielet to jest to, co trzymam w ręku. To jest skorupa, to jest obudowa. To nie jest numerowane. Jeżeli się przyjrzycie, to zobaczycie, że w tym miejscu jest nawet pole, na którym taki numer można by nanieść. Zobaczcie na przykład, że nie mam, tak? No ale w małej C Z na przykład tu jest taka wkładka, która jest numerowana, ale to jest szkielet, dlatego że elementy są połączone po prostu z tym plastikowym korpusem. Natomiast tutaj w momencie, jak wyjmiemy grupę spustową i wszystkie przyległe jej mechanizmy, to właściwie tutaj w środku poza zrzutem magazynka nic nam nie zostaje, w związku z czym to jest no, bardzo ciekawe rozwiązanie i powiedziałbym, że chyba po raz pierwszy widywane w, w pistoletach o tej klasie, no powiedzmy sobie z dolnej półki, tak? No bo do tej pory to były sprzęty typu Sigi trzysta dwadzieścia i jeszcze tam parę innych pistoletów, które miały takie rozwiązania. Natomiast oczywiście, jeżeli ktoś z Was chciałby sobie na przykład zaprojektować taki szkielet na nowo, wydrukować go na drukarce trzy D, czy wziąć któryś z istniejących szkieletów, tak, no bo mamy ich sporo dosyć takich projektów, i sobie go przerobić pod, pod Defensa, to jest to jak najbardziej możliwe, jesteście to w stanie zarówno technicznie, jak i zgodnie z, z prawem zrobić. Także tak, moi drodzy, wygląda konstrukcja tego pistoletu. Jako ciekawostkę podam jeszcze sposób, w którym, no właśnie, to jest coś, co mnie trochę dziwi, dlatego że ten spust, jak na tak rewelacyjne parametry, jeżeli chodzi o drogę, o lekkość pracy, o powtarzalność, jest stosunkowo skomplikowanym mechanizmem, dlatego że zobaczcie, tu mamy język spustowy i oczywiście tą wkładkę, która, która jest odpowiedzialna za bezpieczeństwo, czyli za wciśnięcie spustu gdzieś tam, jeżeli on nie został całkowicie uchwycony palcem. Tutaj mamy szynę spustową, to jest ten czarny metaliczny element i ten czarny metaliczny element następnie przesuwa kolejny element, to jest krzywka, która jest jednocześnie odpowiedzialna za zwolnienie blokady, blokady iglicy. I tutaj po kolejnym takim ślizgowym elemencie przenosi dopiero siłę na zaczep, a zaczep dopiero wyczepia nam pazur i powoduje zwolnienie, wyzwolenie energii, która była zgromadzona w bijniku, czyli w tym elemencie, po to, żeby zbił nam spłonkę. Czyli zobaczcie, ile, ile po drodze tutaj jest różnych części, zanim zostanie zwolniony ten, ten nasz, ta nasza iglica, tak? Więc, więc jak na tak skomplikowany mechanizm zostało to wszystko naprawdę nieźle pomyślane, dlatego że tutaj nic nie trze, nic nie haczy, to wszystko chodzi gładko. Dla porównania zobaczcie sobie w P zero dziewięć M ten sam mechanizm składa się praktycznie wyłącznie z szyny spustowej. Tak, mamy spust, tu jest doczepiona do niego szyna i tu jest element, który się obniża i po prostu zwalnia nam zaczep bijnika, tak? To jest tutaj jakby tych współpracujących powierzchni, tam zamiast trzech tu jest jedna, tak? Więc zobaczcie, jak skomplikowany mechanizm ktoś musiał zaprojektować. Ja nie wiem, z czego to jest zerżnięte. Ja, jak gdzieś ten mechanizm widziałem, jeżeli ktoś z Was poznaje i jest mi w stanie powiedzieć, to, to pewnie, to pewnie chętnie o tym w komentarzach usłyszę. Natomiast trzeba powiedzieć, że działa to po prostu dobrze, z pewnymi wyjątkami, ale to jak dojdziemy już do praktycznego strzelania. Czyli tak jak widzicie, nasza modułowa część pistoletu, która po prostu składa się z takiej wkładki, w której tak naprawdę jest wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby taki pistolet działał. Jeżeli chodzi o celność, jest więcej niż przyzwoita. Jeżeli ja na dwadzieścia pięć metrów jestem w stanie ostrzeliwać czarne gdzieś tam powiedzmy na pudełko amunicji strzelone tak se testowo do jednej tarczy cztery czy pięć sztuk mi ucieknie poza czarne, to jest naprawdę bardzo nieźle.
Na mniejsze dystanse, tak jak możecie sobie tutaj zobaczyć, strzelanie naprawdę szybkim ogniem do celu oddalonego o jedenaście metrów powoduje taką oto dziurę. W takim trybie uzyskuje taki efekt, w związku z czym do celów, do których on został pomyślany, czyli strzelectwo obronne, strzelectwo e, taktyczne, e, jak najbardziej moim zdaniem e, przekracza oczekiwania, można by nawet powiedzieć. No i teraz jak wyglądał cały ten nasz test? Otóż trzech strzelców z różnym, zróżnicowanym doświadczeniem strzelamy, e, strzelamy pełnymi magazynkami, opróżniamy je po prostu z grubsza w kierunku kulochwytu, specjalnie bez celowania. No i tu pojawiają się pierwsze problemy, dlatego że e, podczas testu pistolet zaczyna nam się zacinać i to zacinać się w bardzo e, charakterystyczny sposób. Otóż e, te zacięcia miały postać po prostu e, kiepskiej ekstrakcji, to znaczy z lufy po prostu, oj, to nie ta lufa, z lufy, w lufie, w komorze po prostu łuska zostawała, po czym mechanizm zamka wycofywał się, pobierał nowy nabój i w trakcie pobrania nowego naboju po prostu próbował pakować go do komory, gdzie była już łuska. To się niestety powtarzało stosunkowo często, bo raz na magazynek. Ja praktycznie byłem już gotów dać komendę, żeby przerwać to strzelanie. No ale widziałem, że kumple są tak zdeterminowani i mają taką energię, że stwierdziłem, że no cóż, dostrzelamy te pięćset do końca, zabierzemy pistolet na stół, zdiagnozujemy, co się dzieje i do, dołożymy do tego testu jeszcze, i to był właśnie moment, gdzie jeszcze dostawiłem jeszcze paczkę A L S-a dwieście pięćdziesiąt sztuk. Co się okazało? Otóż problem był dosyć trywialny, ponieważ w moim egzemplarzu sprężyna wyrzutnika, czyli ta sprężyna, która, która dopycha ten element, po prostu była za słaba. Ten wyrzutnik, nawet jak się go wzięło tutaj jakimś narzędziem odchyliło, to już było czuć, że po prostu jest to dużo lżej niż na przykład w jakimś innym pistolecie, czy powiedzmy na przykład w takiej C Z C. Dużo ciężej ten wyrzutnik tu chodzi. Ekstraktor, przepraszam. Bo wyrzutnik oczywiście jest stały w szkielecie, to jest ten element. Także pierwszy problem polegał właśnie na tej sprężynie. Na tyle, na ile rozmawiałem z hogami, nie jest to problem częsty. To znaczy tego problemu tak naprawdę nikt poza mną nie zgłosił. Czyli po prostu jakiś jednostkowy przypadek. Remedium było bardzo proste. Ja wymieniłem sprężynkę tegoż wyrzutnika, która jest tutaj pod spodem bardzo łatwo dostępna. Wybijamy jeden kołek. Cały mechanizm pazura, sprężyna jest tu w tym miejscu, pazur po prostu w całości wychodzi, można to w minutę naprawić. Ja ogarnąłem to sprężynką od C Z-ki, która okazała się pasować w to miejsce. Problem zniknął jak sen, jak i złoty. Natomiast tak jak mówię, producent, jeżeli by się okazało, że tenże rzadki przypadek w waszym egzemplarzu się ujawni, na pewno wam w tej sprawie pomoże. Teraz co działo się dalej? Otóż po tym, po tym usprawnieniu pistoletu poszedłem na strzelnicę. Niestety tym razem już sam, bo ekipa Nie zgrała mi się czasowo, więc dostrzeliłem jeszcze dwieście pięćdziesiąt sztuk. Z rezultatami niezłymi. Przy okazji testowałem jeszcze sobie celność tej amunicji A L S-a. Tak mniej więcej widzicie, jak na tarczach to wyglądało. Pojawił się jeszcze jeden problem, a mianowicie pistolet w pewnym momencie przestał strzelać. To znaczy ciągnięcie za spust nie powodowało efektu napinania tych elementów tutaj w grupie spustowej, zwalniania zaczepu. Otóż co się stało? Pękła sprężynka. Zaraz Wam zresztą pokażę, w którym miejscu to się znajduje. Otóż pękła, pękło tak naprawdę takie uszko, zakończenie sprężyny, która odpowiada za funkcję powrotu, czy też dociągania szyny spustowej. Co ciekawe, pistolet strzelał w pozycji odwróconej, dlatego że grawitacja przy, przy, parokrotnym, przy parokrotnej próbie powodowała, że, że ta, że właśnie szyna spustowa jakby opadała we właściwe miejsce i, i szło jeszcze ten zaczep zwolnić. Także głupia rzecz, po prostu końcówka, uszko sprężynki, które zwyczajnie się urwało. Ta sprężyna, nie wiem, czy była za bardzo utwardzona, czy, czy podczas obróbki, bo ona jest gięta tutaj w, w tej końcowej części, czy, czy została na tyle skaleczona, że tam powstał jakiś punkt, od którego ten przełom propagował. No w każdym razie drobna pierdoła, czyli pięciomilimetrowa sprężynka, pozbawiła mnie możliwości strzelania. To się stało gdzieś tam w okolicach ośmiuset do ośmiuset pięćdziesięciu nabojów. Ja sobie to bardzo szybko ogarnąłem, ponieważ ja sobie taką sprężynkę nawinąłem, natomiast oczywiście zgłosiłem ten fakt producentowi. Okazało się, że te sprężyny zostały już przeprojektowane, to znaczy one będą wykonywane ze stali nierdzewnej, z innego drutu zwijane i tenże problem w nowych egzemplarzach nie powinien występować. Jeżeli komukolwiek by się trafił, to oczywiście producent będzie Wam te sprężyny wymieniał, tak? Więc, więc taka, taki drobiazg popsuł mi, że tak powiem, nieco humor, dlatego że naprawdę, jeżeli mówimy, o, akurat nie mam, mam jakiś element taki, który był jednym odpadem przy próbie zwijania, tak? Jeżeli mówimy o sprężynce o tych gabarytach, która powoduje, że, że pistolet po prostu przestaje strzelać, no to to jest z jednej strony straszny niefart, z drugiej strony jednak coś nie zostało przy produkcji dopilnowane. Ten detal, czyli, czyli sprężyna pazura wyciągu, która no naprawdę ostro mnie wkurzyła, no bo zacięcie raz na magazynek to jest naprawdę wkurzająca rzecz. No to teraz warto by to wszystko jakoś podsumować. Czy ja kupiłbym ten pistolet po raz drugi? Tak, owszem, kupiłbym. Czy ten pistolet zostaje w mojej kolekcji? Zostaje. Czy on jest warty tych pieniędzy, które za niego zapłaciłem? Jak najbardziej jest warty, dlatego że uważam, że modułowy pistolet za tysiąc czterysta złotych przy No nie chcę być złośliwy, tak, ale jeżeli fabryka broni od dwóch lat pokazuje i mówi, że zaraz wprowadzi taki pistolet, a do tej pory jej się to nie udało, no tutaj mamy produkt, który ma jakieś wady wieku dziecięcego, które stopniowo są eliminowane. Natomiast wydaje się, że jest to naprawdę solidna podstawa pod to, żeby po poprawieniu tych drobnych przypadłości, które, tak jak mówię, są spowodowane nie błędnym projektem, nie są spowodowane tym, że nie wiem, że są kiepskie lufy, krzywe zamki, albo ktoś po prostu, kto narysował, to stwierdził, że nie umiał po prostu złożyć poprawnie działającego pistoletu, tylko po prostu drobne wady, no naprawdę drobnych materiałowych elementów, takich jak sprężyny, powodują, że do całej tej beczki miodu jednak mimo wszystko, tak, no modułowy pistolet za tysiąc czterysta zeta, fajnie wyglądający, fajnie leżący w dłoni, z, z takimi problemami powodowanymi przez kiepsko utwardzoną, czy, czy zbyt przehartowaną, czy, czy źle wygiętą sprężynę, to jest, no to jest pewnego rodzaju problem, ale no miejmy nadzieję, że nowa produkcja tych problemów mieć już nie będzie. Także pistolet u mnie zostaje, będzie dalej strzelał, jeżeli strzelę z niego jakąś istotną ilość amunicji, albo pojawi się jakaś usterka, która wcześniej nie została przeze mnie omówiona, no to, no, no to na pewno o tym się dowiecie. Także tak, moi drodzy, wygląda HoG Defence i test pięćset, A K siedemset, A K tysiąc plus, czyli przestrzelony grubą ilością amunicji. Amunicja znowu kupiona za mój własny hajs. Dostałem jakieś symboliczne zniżki. Całą amunicję chyba, o ile pamiętam, kupiłem w sklepie tym słynnym, który jest blisko czegoś tam, tuż przy czymś tam. Ale normalnie pistolet jest moją własnością, kupiony za pieniądze, także nikt mi tego, tego testu nie sponsorował. Tak to wygląda, jak wygląda, ocencie sami. Ja tak jak mówię, uważam, że pomimo tych paru przypadłości jest to wciąż sprzęt zasługujący na to, żeby, żeby się nim zainteresować, zwłaszcza mając na uwadze postawę importera czy też producenta. Tak to widzę, tak widzę ten sprzęt, tak widzę stojącą za nim firmę. Tyle na ten temat, ocencie sami. Trzymajcie się, cześć.